Dzień dobry, dzieci. Proszę Was, byście otworzyli podręczniki do edukacji polonistycznej na stronie 28. Znajduje się tam czytanka pod tytułem Świnka. Posłuchajcie. Zofia Stanecka, Świnka. Dziś w czasie przerwy zauważyłam, że na ławce Julki panuje okropny bałagan. Zdziwiłam się, bo Julka zwykle dba o porządek. Jej zeszyty nie mają zagiętych rogów, a ukochana różowa gumka w kształcie świnki zawsze ma czysty ryjek. Słyszałam, jak Julka mówiła, że jest za ładny, żeby nim ścierać. Czy ktoś widział moją gumkę? Pyta Julka, przerzucając rozłożyście na stoliku rzeczy. Szukam i szukam, ale nigdzie jej nie ma. Ja ją pożyczyłem, powiedział siedząc w sąsiedniej ławce Wojtek. Oddam, tylko coś wygumkuję. Spojrzałam na niego. Wojtek ściskał gumkę Julki i ścierał coś z całej siły. Świnkowy nos wyginał się to w jedną, to w drugą stronę, a wkoło niego zbierały się różowe wałeczki gumy. Gdy skończył, ryjek był brudny i dużo krótszy niż przedtem. Julka wzięła odzyskaną świnkę do ręki i spuściła głowę. Widziałam, że jest jej bardzo przykro. Domyślacie się dlaczego? Drogie dzieci, czy wiecie może dlaczego Julka była smutna? Tak, bo to była jej ulubiona gumka, a kolega ją wziął, Wojtek, bez pytania i ją zniszczył. Proszę Was, byście w zeszytach do edukacji polonistycznej odpowiedzieli na pytanie pierwsze. Dlaczego na ławce Julki panował bałagan? Drugie. Dlaczego było jej przykro? I ocencie zachowanie, jak powinien się zachować w tym momencie Wojtek. Odpowiedzcie na te trzy pytania do zeszytu. Zastanówcie się, co to jest poszanowanie czyjejś własności.
Poszanowanie czyjejś własności powinno towarzyszyć nam w każdej sytuacji. Jeżeli chcesz na przykład obejrzeć czyjąś zabawkę lub pobawić się nią, albo pożyczyć gumkę czy ołówek, zawsze pytaj właściciela o pozwolenie. Nigdy nie bierz rzeczy, które nie należą do ciebie. A jeśli pożyczysz jakiś przedmiot, szanuj go i dbaj o niego jak o swoją własność. Pamiętaj, że własność innej osoby jest dla niej ważna i cenna. Dlatego zawsze zwracaj pożyczone rzeczy w niezmienionym stanie. Napiszcie również swoimi słowami, co to znaczy poszanowanie czyjejś rzeczy. Zobaczcie, na stronie 29 mamy wierszyk. Tydzień w szkole. Chciałabym, byście nauczyli się go czytać. W poniedziałek rano w klasie Tomek sokiem wpadł na Kasię, a we wtorek jakiś łobuz pomalował w kropki globus. W środę w szatni Staś Justynie rozdrapał kaptur w pelerynę. A po gimnastyce w czwartek piłką w okno trafił Bartek. Na dodatek w piątek w szkole był porządek. Zbieraliśmy razem śmieci. Tomek Kasi dał bukiecik. Globus pięknie gdzieś wyczyścił i był wielki szkolny wyścig. A najszybciej biegał Olek. Tak nam minął tydzień w szkole. Dla zapamiętania przeczytam wierszyk jeszcze raz. Proszę Was, byście się go nauczyli czytać na wtorek. Wtedy postaram się zrobić nam lekcję online i przeczytamcie mi ten wierszyk. W poniedziałek rano w klasie Tomek z sokiem wpadł na Kasię, a we wtorek jakiś łobuz pomalował w kropki globus. W środę w szatni Staś Justynie rozdarł kaptur w pelerynie, a po gimnastyce w czwartek piłką w okno trafił Bartek. Na dodatek w piątek w szkole był porządek. Zbieraliśmy razem śmieci, Tomek Kasi dał bukiecik. Globus pięknie ktoś wyczyścił i był wielki szkolny wyścig, a najszybciej biegał Olek. Tak nam minął tydzień w szkole.
Jak będziesz uczył się wierszyka, uczył, uczyła wierszyka, przeczytaj go najpierw po cichu, a następnie głośno. Staraj się jak najlepiej oddać jego nastrój. Powiedz, co wydarzyło się w kolejne dni w szkole. Czy pamiętacie, by w naszej klasie było czasami tak, jak jest w wierszu? Pomyślcie, jak uniknąć tak niemiłych sytuacji w szkole. Porozmawiajcie o tym w domu. Przygotujcie, proszę Was, ćwiczenia do edukacji polonistycznej na stronie 29. Na podstawie opowiadania Świnka skreśl w każdym zdaniu niepotrzebne wyrazy. Podkreśl zdanie pasujące do rysunku. Szukamy, jakie będą niepotrzebne słowa. Julka szuka różowej, szarej gumki. Jaka była gumka? Różowa czy szara? Różowa, więc skreślamy szarej. Wojtek zabrał, pożyczył gumkę. Co Wojtek zrobił? Zabrał czy pożyczył gumkę? Wojtek pożyczył gumkę, bo później jej oddał. Zniszczył ogonek, ryjek świnki. Co zniszczył śwince? Jej ryjeczek, więc skreślimy ogonek. Julce było wesoło, przykro. Jak było Julce? Przykro, więc skreślamy słowo wesoło. Podkreśl zdanie pasujące do rysunku. Julka szuka różowej gumki. Wojtek pożyczył gumkę. Zniszczył ryjek świnki. Julce było przykro. Zobaczcie, tu na ryjek świnki jest zniszczony, tak? Podkreślcie te zdanie. Ja chyba nie mogę podkreślić, ale wy możecie podkreślić zdanie, które pasuje do obrazka. Zadanie drugie. Podkreśl różową kredką wyrazy opisujące wygląd gumki. Zanim wziął Wojtek wyrazy, które opisują gumkę, po oddaniu podkreśl szarą kredką. Jaka była gumka na początku? Śliczna, brudna, różowa, zniszczona, czysta, nieładna, zielona, pomarańczowa. Była śliczna. Czy była brudna? Nie, ale była różowa. Była zniszczona? Nie była zniszczona, za to była czysta.
Jeżeli była śliczna, to nie była nieładna. To teraz na szaro, bo na pewno nie była zielona i nie była pomarańczowa. Na szaro co zaznaczamy? Jaką? Oddał jej gumkę Wojtek. Oddał jej brudną, zniszczoną, nieładną gumkę. Które wyrazy pozostały niepodkreślone? Dlaczego? Powiedziałam już na początku. Ponieważ gumka wcale nie była zielona i nie była pomarańczowa. Wklej takie zakończenie zdania, żeby powstała ważna zasada dotycząca naszego postępowania. Zapisz tę zasadę w zeszycie. Zobaczcie, gdzie mamy naklejki. Idziemy na środek książeczki po naklejki. I co tam mamy? Nie biorę cudzej rzeczy bez pozwolenia do zabawy. Jaka jest ważna zasada? Nie biorę cudzej rzeczy bez pozwolenia. Zapiszcie to sobie na ładnie, na kolorowo w zeszycie. I zapamiętajcie, że nie biorę cudzej rzeczy bez pozwolenia. Zadanie czwarte. Przeczytaj zdania. Uzupełnij drugie i trzecie zdanie wyrazami z ramki. Drugie i trzecie zdanie. Dzieci grają. Dzieci grają. W co grają? W piłkę. Kropka. Dzieci grają w piłkę jaką? Nożną. To coś dla naszych chłopaków z klasy. Z którego zdania dowiadujemy się na więcej? Dzieci grają, ale tutaj no wiemy, że grają. Ale w co grają? W piłkę. A jaką piłkę? Nożną. Które to zdanie? Te trzecie. Dzieci grają w piłkę nożną. To jest pięknie napisane zdanie, pełne zdanie. Jak powinien już mówić pierwsza klasa, tak? Zadanie drugie. Uzupełnij odpowiedzi na pytania, dobierając właściwe wyrazy z ramek. Co robi Zosia? Zosia, popatrzcie, co robi. Myje na skakance, pisze czy skacze? Skacze na skakance i przepisujemy. Co mówi Zosia?
Że ja skaczę na skakance. Zobaczcie, Zosia skacze, a gdy ona mówi, że ona skacze, mówi ja skaczę, e. Zamieniamy e na e. Bardzo ważna rzecz. Zamieniamy e na e. Przeczytaj nazwy dni tygodnia i dokończ ich zapisywanie we właściwej kolejności. Pamiętajcie o przecinkach przy wyliczaniu. To zadanie, moi drodzy, zostawiam do zrobienia Wam, ponieważ każdy z Was już zdał u mnie dni tygodnia, więc proszę, byście zrobili to zadanie sami. Odpocznijcie chwilę, za niedługo słyszymy się na edukacji matematycznej. Miłego dnia, pa pa!